I wreszcie szósta korzyść to osobisty korepetytor matematyki dla dziecka w postaci wyjątkowej aplikacji mobilnej. Uczy dziecko, sprawdza prace domowe, nadrabia materiał w przypadku choroby. Ty, drogi rodzicu, możesz w spokoju odpocząć lub zająć się swoimi sprawami, bo nasza aplikacja sprawia, że rodzic nie musi uczyć się z dzieckiem, odrabiać z nim prac domowych, sprawdzać zadań. Rodzic po prostu odpoczywa. Zapraszam na kurs, zapraszam do odwiedzin naszych placówek www.smartkids.sowart.eu, www.brainypolska.com. Do zobaczenia.